Siemka, witam was, drodzy widzowie, w drugim odcinku z mojej mapy. Zaraz po skończeniu jednego odcinka zacząłem nagrywać drugi, dosłownie tak zaraz. No i co? Jesteśmy tutaj w tym domu ośrodku dla uchodźców. Popatrz, tutaj jest nawet ten napis. Nie wiem, czy widać. Nie, nie widać. Ośrodek Pomocy Społecznej dla Uchodźców. No dobrze. Fabuła jest taka, że jesteśmy uchodźcami. Tutaj ze stolicy. Ta kraina się nazywa clipsaves. Dobrze. W sumie nie powinienem marnować tych jagódek. Okej, zobaczmy. Tutaj jest luneta. Pamiętnik Krystiana oraz smycz. Czyżby tu był jakiś, nie wiem, Indiana Jones? Dobrze, zobaczymy. Dzień pierwszy. Mój pamiętniku. Wyruszyłem na wyprawę z mojego miasta do regionu clipsaves w poszukiwaniu kamiennej armii wojowników oraz kryształu przeznaczenia. Dzień drugi. Przybyłem do portu, po czym poszedłem do budynku administracji. Powiedzieli mi, gdzie mam spać oraz że jutro mam iść do pracy w kopalni. Dzień trzeci. Wyruszyłem do tutejszej kopalni. <clears throat> Przepraszam. Węgla. Dowiedziałem się, że jeśli schowek na normę dzienną będzie pełen, to dostanę działkę pod ziemią, a moje marzenie o archeologii się wreszcie spełni. Dzień czwarty. Pracuję tak szybko, jak tylko mogę. Praca jest ciężka, a węgiel się nigdy nie kończy. Raczej prędko stąd nie wyjdę. Dzień piąty. Właśnie kiedy tu piszę, zostaliśmy zaatakowani. Lisy jak cień wyszły z ziemi. Będę uciekał do pobliskiej wioski. Tam są specjalnie wyszkoleni wojownicy. I tu się urywa. No dobrze, czyli mamy jakąś notatkę. Nie wiem, czy to mam wziąć, czy w razie czego. Ale okej, mam też lunetę. W ogóle fajnie działa. Takie fajne przybliżenie. Mam też smycz. Okej, czyli już jakieś podstawowe itemki nam. Ech, ciągle się jeszcze oswajam z nowym sprzętem nagrywania. O, znowu jagódki. No nie wiem, chyba może teraz wybiorę się do tej wioski. No nie widzę innego wyboru. Bo później muszę iść do kopalni. No więc jest. O, no po co tu wchodzę? Dobrze, to tam wejdę, tylko muszę uważać na potwory, nie mam żadnych narzędzi. O, dostałem nasycenie. Fajnie. Okej, wioska jest tam, więc się też tam udamy. Tam pokażę wam wszystko. Czekajcie, to jest normalny survival i poziom hard, więc. No jest kozak, jeszcze nie można spać to w ogóle. Sprintem do wioski, sprintem do wioski.
Że też nie mogę używać komend, że też nie mogę używać komend. Nie. Dobra, goni mnie. <gasps> Dobra, jest wioska. <laughs> Jeszcze trochę bym ją minął. Dobra, tylko jak ominąć tego szkieleta. Ja. No wejdź tu. Dobra. Tu jest, nie wiem, coś dziwnego. To jest pewne. Coś bardzo dziwnego. Nie wiem, wejdę tutaj na chwilę, się schowam. Ło. O, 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 mam laga, mam laga, dobra, już. Wow. Ile tutaj fajnych obrazów. To jest kowal z tego, co tutaj widzę. Nie, nie to mięso. Słodkie jagody. No dobrze. To jest chyba ta wioska, tak? Tak, to jest ta wioska, dobrze. I tutaj też są te cienie. Patrzcie. Tu chyba te lisy cienia wyszły, popatrzcie. Lisy jak cień wyszły z ziemi. O kurczę, czyli ta wioska też została zaatakowana. No to źle. Bardzo źle. Tu nie wiem, jakiś domek. Beczka, coś tu jest? Nie. Działki do kupienia, płatności u Władka. Okej. Władek nie żyje, to już wiem, ale no nie, to jakby nie spoiler, tylko przez... <gasps> Uuu! Co ci się stało? Zbyszek Damage Dealer. O, dzięki. O, kość. Dobra, oswoję sobie może jakiegoś pieska, patrzcie. Zbyszek Damage Dealer. O, dajesz, Zbychu, dajesz. Tutaj jest konik. No dobrze, to nie będę już ukrywał, że czegoś nie wiem. Szkoda, że tu nie ma zbroi. No ale tak łatwo być nie może. A tu był szkielet, dobra. Szybko może tutaj wchodzę. O, dzień dobry. Witamy w hotelu Deszczowa Chmurka. Nocleg jest darmowy. A, no to fajnie. Fajnie, że hotelowy. Dziękuję, że nocleg jest darmowy. Tutaj, o, jest pokój. No dobrze, myślę, że chyba mogę się tutaj do rana przespać. Ja jeszcze nie wiem, czy to jest dobry pomysł. No ale zawsze spróbować można. No, co jest za tą kla? O. Kolejny hotelowy, który sprzedaje kozackie itemy. Popatrzcie. A nie. Zaraz co? Miałeś, przepraszam bardzo, miałeś sprzedawać... Nie wiem, co ten typek ma, ale ja tego nie rozumiem. Na początku sprzedawał Mending, potem mroźny piechur, a teraz nagle mu się znowu gówno, znowu kups.
Znowu straszne oferty mu się włączyły. Przeszycie... Nie, dobra, ja nie mam czasu z nim tutaj siedzieć. No dobrze, no to nie wiem, prześpimy się tutaj, czy... Znaczy nie wiem, jak dla... Nie wiem, czy się przespać tu, czy tam, ale no popatrzcie. Te lisy też tu zaatakowały. Nie wiem. Ja po prostu przeczekam tą noc. Tak, no to widzimy się rano już po cięciu. Nie wiem, dlaczego mi się wydaje, ale chyba jest już dzień. Chyba tak, ale nadal pada. Nie wiem, popatrzcie, mi się wydaje, że jest dzień. No nie, poczekajcie, sprawdzę to. Halo, jest dzień? Tak, patrzcie, schodzi słońce. Tak, co to? Zawału można dostać. Dobrze, nie wiem, poczekajcie, ja się może jeszcze na wszelki wypadek rozejrzę po tym hotelu. Później pójdę do tej kopalni Biały Rydz. Dobrze. Tam są te działki, to widziałem. Tu... Nie, dobrze, tu nic nie ma. To okej, na szczęście wstaje dzień, więc idziemy do kopalni. Hop. Dobrze, już powoli mi się kończy jedzenie. Więc tak fajnie nie jest. Okej, idziemy. To jest survival, tylko z takimi elementami fabuły oraz klasami. I specjalnie, i to jest taki trudniejszy survival, bo jest tryb hard. Widzę cię, szkielecie. Okej, tak go wymieniłem. O, kurczę. Kurczę, kurczę, nie, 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 nie. Dobrze. Okej, nie no, pająk. Świetnie, ja nie mam żadnej broni, okej. Ale chyba mnie nie widział. Wow. Słuchajcie, tutaj nawet dźwięki kopania czegoś. Kopalnia węgla Biały Rydz. Okej, schodzimy sobie. Dzień dobry, ty pewnie jesteś tym uchodźcą. Ostatnio widuję ich dość dużo w mojej kopalni. A tak w ogóle jestem Marcin. Będziesz musiał każdego dnia wypełniać dzienną normę, która wynosi 10 sztuk węgla. Trzymaj, dam ci kilof. No dobra, leć do pracy. Okej, dostaliśmy tutaj kilofik od pana Marcina. Patrzcie, tutaj jest norma dzienna, tutaj są inni pracownicy. Patrzcie, tutaj też są pracownicy, kopią tutaj rudę miedzi.
No i dobrze, no to co, kopiemy węgiel. 10 sztuk węgla, norma dzienna. Z tego co rozumiem, to jak wykopiemy więcej, to nie wiem, możemy to jakby wziąć. Okej, no to proste. Proszę bardzo, już zrobione. Mamy przynajmniej jakąś broń. Norma dzienna i z tego co rozumiem, jak wypełnimy, to znaczy nie z tego co rozumiem, tylko po prostu jak wypełni się cały ten shulker węglem, ale nie ma oszukiwania, że nie wiem, ktoś sobie zrobi coś takiego na cały shulker. Tylko nie, właśnie trzeba całe staki. To jest w ogóle bardzo trudne i wtedy dostanie się darmową działkę. No więc nieźle, ale okej, kopiemy. Chyba mam nawet plan, żeby po prostu nie musieć tak pracować, to teraz nazbieram sobie trochę węgla. W sensie wyzbieram chyba cały ten węgiel z pobliskich kopalni. I każdego dnia będę po prostu dawać to 10 węgla, a resztę będę jakoś używać sobie. Ale duża ruda. I powiem wam szczerze, że ta ruda się wygenerowała samodzielnie. To mówię autentycznie. Ta ruda jest samodzielnie wygenerowana. Wow, jakie to duże. Nie wiem, co zmienili w tym 1.17, że teraz takie duże rudy są węgla, ale fajnie, lubię to. Pomoże mi to w pracy na pewno. Okej. No i już ograne wszystko. Nie, jeszcze tutaj. Kozak. Okej, tą jedną rudę wykopałem. W sumie mogę też wziąć rudę miedzi. Dobra, czemu nie? Sobie tutaj też zbiorę kobla. Czemu nie? 7 rudy miedzi. Nie wiem. Nie, nie, sobie tutaj skopiemy. Zrobimy crafting, jack normalny. Jesteśmy już ułożeni. <laughs> Ukradnę temu gościowi rudę. A czemu nie? Nie mogę tutaj wpaść. O pyk. I pyk. No dobrze. Wow, dużo mam w ogóle tego wszystkiego. Kolejna duża ruda. Wow, tutaj jeszcze. Ile tego jest? Sztos. Dobra, już mi więcej do życia chyba nic nie potrzeba. Tutaj coś jest? Nie. Tutaj?
O, tutaj jest jeszcze ruda. I dużo węgla. Wow. I żelazo, dobrze, dobrze. Wiecie co, widzowie, to ja chyba sobie tutaj troszkę pokopię. Może poza odcinkiem. Sobie teraz już taką przerwę zrobię. No i widzimy się, jak wszystko z tej kopalni wykopię. Nie wiem, może będę ogólnie ruszył dalej kopać. Widzimy się w następnym odcinku. Jak coś znajdę, dam wam znać i nie żeby coś nie będę oszukiwał, ani zmieniać komend, no bo jakby ja sprawdzam, jak się po prostu gra w tą mapę. A poza tym nawet jeśli zginę, to jest keep inventory, więc chociaż takie ułatwienie. Dobrze, ja się z wami żegnam. Do zobaczenia i do kolejnego odcinka. Cześć, na razie i pa pa.